Witam, dzień dobry. Z tej strony ja, pan Paweł. Hehe. Witam was w kolejnym, prawdopodobnie w przedostatnim odcinku z Tomb Raider Anniversary. Tak, przedostatnim. Dlaczego? Bo grę już skończyliśmy przecież. No niby tak. Niby tak. Ale został nam jeszcze ten poziom do przejścia. No i ten poziom jest dosyć długi i da się go skończyć w przeciwieństwie do tego, co było w oryginale, gdzie to po prostu była sala treningowa. So, zajmijmy się tym, bo to jest trochę do roboty, a czemu to się tak zrobiło? Nie, restartnę. Bo na tym testowałem dźwięk na starcie, może dlatego. W sensie na początku, zanim zacząłem serię.
Miss Croft, pardon the mess in the foyer, but a rather large shipment of antiquities arrived while you were out. I would have had the crates placed in the gallery, but the security alarm has somehow been activated, locking the room from the inside. If this was not concerning enough, the renovators have shut off the water supply to the entire manor in order to continue construction of the pool house. On the bright side, I've located your missing journal and returned it to its appointed hiding place in your room. Faithfully in your service, Winston.
Ta, Winston. Okej. Ogarnięte? Ogar- problemy techniczne oczywiście. Musiały to być. Dobra. Eee, Okej. To jest tak. Poziom Croft, Croftów. To jest miliard checkpointów na sekundę. Ehm, tak. Tu jest strzałka, która jest potrzebna. Ja na początku chcę iść zebrać coś, co... Jedyną rzecz, którą wiem, która jest w tym levelu. Gdzie się znajduje. Bo tu testowałem dźwięki. Czyli pierwsza, pierwsza rzecz, jaką można zebrać w tej grze, na tym levelu. Dzień dobry.
O. Dobra. Gear.
I wonder where this goes.
I don't know. E, Okej. Nie no, co nieco wiem o tym levelu, niedużo, bo ja nigdy go nie przeszedłem całego, bo ten level da się skończyć. Jestem ciekaw, czy mi się uda. Dam sobie to, żeby to było na stałe otwarte i pójdziemy sobie pozwiedzać. No to jest taki level, w którym głównie można sobie pochodzić i pooglądać. Gdzie prowadzą te drzwi? One prowadzą do ogrodu chyba. Nie, na salę yy, do ćwiczeń. Prowadzą te drzwi. To jest sala treningowa, którą można sobie przejść i poćwiczyć różne ruchy Lary. No to możemy przejść, żeby nie było. Tak, totalnie chciałem tu wskoczyć, baby. Totalnie. O. No. Okej. Można i tak. Um, no, będziemy mieli teraz fajne porównanie, bo... A, aha, można też tak. Do tyłu. Um, bo w lutym przecież wychodzi remaster trylogii. O, czyli za dwa miesiące. W sumie z waszej perspektywy. Nie wiem, to jest głupie, ale chcę, chciałbym w tym levelu to tam wejść, bo nie wiem, czy widzieliście przez chwilę. A to tam jest znajdźka dla nas. Ale to chyba not this way. Ja myślę, że to tędy trzeba iść. Ja kompletnie mówię, nie znam tego levela.
Na tyle, żeby jakieś tam niektóre mechaniki znam, ale no, klikam przycisk od linki, ale chyba jej nie mam. Nie mam linki, czy muszę linkę zdobyć? Okej. Dobra. Czyli tu dopiero przyjdziemy. No dobra. Nie będzie. To tu muszę wrócić, dobra. To już wiem, gdzie ten iść. Dlatego mówię, że to są, że to może być przedostatni odcinek, bo nie wiem, ile będę przy tym siedział. Dzisiaj mam na to dwie godziny z groszem i zobaczymy, ile mi zejdzie. No to sprawdźmy z tej strony. Kto oglądał legendę, ten zna to miejsce. Jak tutaj się schodzi. Hehe. Dobra, teraz tak. My idziemy co? Tędy? Chyba tędy. Where we go? Dzień dobry. To są książki, które zawierają różne tipy. Hmm.
Something's missing.
A, tutaj czegoś brakuje, okej. Czyli musimy znaleźć jakiegoś part. Okej. Musimy jakąś część czegoś znaleźć. Mechanizmu i tak dalej. Co to za profesjonalny dom, w którym gospodarz ma służbę, ale gospodarz sam musi sobie naprawiać rzeczy, bo nie ogary pracują. Dobra, gdzie my trafiliśmy teraz? Ja kompletnie nie lubiłem tego etapu, bo ja nie lubię właśnie takich rezydencji wielkich.
I've never been fond of locked doors.
Okej, czyli na razie tutaj nie wejdziemy. Czyli ta strona jest poblokowana, dobra. Okej. Um, no dobra. To pójdziemy z drugiej strony. To w ogóle te schody mi przypominają e, schody z Resident Evil jeden. Tam też się wchodziło po takich schodach. Tylko nie pamiętam, co było na górze. Chyba jakieś pokoje. Tak, wejścia do pokojów różnych tam były. I droga do safe roomu tam chyba była też. A nie pamiętam dokładnie, co, co, co tam się znajdowało. O! Szalona Lara. O, chyba wiem, gdzie jestem. Tak, jestem w sypialni. Okej. Czyli tu, gdzie chciałem się dostać, żeby mieć dziennik z przemyśleniami Lary. Ambitny. Ciekaw, co, co ona nam dała za tipa, czekajcie.
Medusa was a frightful creature in Greek mythology. I wonder if Winston read any of it.
Tea. Ja myślę, że Winston czytał.
Mm, to mamy tak. Ja jedną, jedną notatkę tylko będę...
Prolific evidence exists that the ancient Eskimos would carve extremely detailed ivory maps of their coastline and hunting waters.
To tu nie. Bo to można poczytać, to są różne historie, właśnie historyjki czytane, fragmenty z historii po prostu. E,
I think I'll slip into something else.
tak, przebierzemy się. Ja myślę, że przebierzemy się w strój treningowy. Tak jest. I sobie w nim pobiegamy. Dobra. W klasyku też byłoby w sumie śmiesznie pobiegać w tym miejscu. No ale dobra. Lecimy. Ja totalnie jestem e, Team Lara, że biegam po domu bez skarpetek ani butów. Tak, to jestem ja. Ja nie lubię w domu chodzić w butach, w papciach, ani w skarpetach. Bo... Czy w skarpetach muszę, ale na to mam powody, na które nie mam wpływu, ale tak to nie lubię. Okej. Więc tak. Co ja mogę powiedzieć o tym levelu? Eee, to teraz szukam... O, chyba jestem. Tak, tak. Szukałem levelu, w którym są do zdobycia nasze pistolety, których nie mamy. W sensie pokoju, w którym one są. To jest raz. Dwa, będziemy szukać takich oto słoników. Bo te oto słoniki yy, to są nasze... Te oto słonie. To są nasze znajdźki. I my chcemy je posiadać. Dobra, i teraz mamy oczywiście w ogóle niepodejrzane dwie książki wysunięte. I mamy nasze silver ballery. <laughs> Pozdro dla kumatych. Dual pistolo.
Now all I need is something to shoot. As he struggled mightily to calm himself, Gilead removed the poison arrow from its quiver. The Trials of Gilead, Volume two.
Czekaj, bo tu gdzieś była tak ważna książka o...
Anyone with even a cursory knowledge of mineralogy would arrive at the same conclusion. Wherever this Isis stone was formed, it wasn't on Earth.
Aha. Czyli to nie tu, to w innym pokoju. Ale mamy przynajmniej pukawki, więc możemy sobie zebrać chociaż jednego słonia. No tutaj to wiem jak... Wiem jak tutaj się dostać w te dwa miejsca. Um, bo to widziałem. Tak, pudełka, dobrze pamiętałem. Nic z tych pudełek nie leci, ale satysfakcja z rozwalania ich jest po prostu świetna.
Tak jak w legendzie, też tam były pudełka do rozwalania. O. Wiadro.
This could come in handy.
Empty bucket. Tak jest. Dobra, lecimy. No. O. O, i tu jest sala na relikty, nie? W ogóle ciekawostka. Widzicie, brakuje nam trzech reliktów. A ogólnie procent gry na moment, kiedy zaczęliśmy ten etap, mam dziewięćdziesiąt jeden, więc jakbym się postarał, to bym był w stanie platynę zrobić. Mieć sto procent gry i w ogóle. Czekaj, czy tu coś jest? Tak, tutaj coś było i to jest dość ważne. Tak jest.
This belongs down in the garden. What's it doing in here?
Nie wiem, Winstona pytaj, ale tu jest...
The roots of the banyan tree grow relentlessly and in every direction. Many of the ancient temples of Angkor have been brought down as those roots exploit the small spaces between their massive stones.
Okej, masywne stony.
The concept of the sundial has existed for thousands of years and is one of the earliest devices for time measurement.
O!
There's some numbers written on the inside cover. eleven, two, seven. I wonder what they refer to.
jedenaście dwa siedem to jest kod, którego szukałem, żeby zacząć jedną zagadkę. I tak naprawdę tyle wiem, żeby przez większość odcinka nie szukać odpowiedzi. To tyle się dowiedziałem, że żeby zdobyć bodajże
That's better.
trzy sekrety, poza tym co już zebraliśmy, to trzeba i tak iść do ogrodu. Eee, więc jeszcze jedną rzecz sprawdzę, czy ona jest tutaj, czy muszę iść gdzie indziej, bo jeszcze można znaleźć coś takiego. Znaczy mi to nie jest do końca potrzebne, bo ja sobie myślę, że poradzę w tym miejscu. Bo ja mam dosyć dobrą orientację w terenie. Tak patrzę, bo myślałem, że mi ścina gra, ale chyba nie. Na O B S-ie w sensie, bo mnie chodzi płynnie. Natomiast natomiast em, mam już wybrane kolejne gry na ogranie. A, nie, nie, to tego tu nie ma, to będzie w innym miejscu. Dobra, to wejdziemy tędy. Mm, I ja sobie pójdę.
Chciałbym znaleźć jeszcze jeden pokój, w którym znajdę bardzo przydatny item. W razie gdybym się fakt-, gdybym się jednak zgubił. W, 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 w tym miejscu. Jeszcze nie chcę wam mówić, o co chodzi, bo my tam zaraz pójdziemy. Czekaj, ja byłem tu, tak, ja byłem tu. Yy, to teraz zobaczmy, co jest tu. Bo tu jeszcze nas nie było. Czy tu już jest wyjście do ogrodu? Chyba tak. Prawo. Um, najwyżej bez tego itemka też sobie poradzę. Nie, tu jest, co tu jest? Okej, tego pomieszczenia na przykład nie wiem, co tu trzeba zrobić. Ale to na razie nie idziemy, to dopiero później, bo tu jest też potrzebna linka, a my linki nie mamy. Prawda? Kwadrat? No nie mamy linki, więc my musimy się... Spróbuję jeszcze gdzieś zajść, zobaczyć, czy tam tego nie ma. Eventually pójdziemy po prostu na, na, do ogrodu. A, tu się nie da. Zablokowane. Tam się da. No, to jest taki poziom na wychillowanie się tak naprawdę, bo tutaj nie ma przeciwników. Tu po prostu chodzimy i, i, i rozwiązujemy zagadki, problemy życia codziennego Lara Croft. Okej, teraz jesteśmy w ogrodzie. Tak. Dobra, wyszliśmy do ogrodu, okej. Dobra, to nie będę się wracał. Ja sobie spróbuję poradzić z tym, co mamy na ten moment. Musimy iść w lewo, ale pójdę w prawo zobaczyć, czy czegoś nie ma. Okej, tu są jakieś do pompowania wody chyba. Dzień dobry.
No.
No. Okej, czyli czegoś brakuje. Dobra. No to, to, to czegoś brakuje. Okej. Okay. To taki na chillerku. Poziomek na spokojnie. Dobra. No tak, zanim to ja sobie to dam tu, bo o to w tym chodzi. I teraz jedenaście dwa siedem. Problem jest taki, że tu uja widać.
jedenaście, dwa.
This just proves time never stands still.
Jej. Dobra, no i więcej nie wiem, co się tu dzieje. E, tak naprawdę zobaczyłem sobie tylko do tego miejsca. Wiem tylko, że w ogrodach są trzy sekrety do znalezienia i... A przede wszystkim musimy się udać po naszą linkę. Dokładnie. O to w tym chodzi. Natomiast tak, item, którego szukałem, to jest mapa tego ogrodu i ona jest w, w pokoju y, pa, papy Crofta. Natomiast tak, yy, każda zasada labiryntu prosta, trzymać się jednej ściany. Zatem my pójdziemy i będziemy trzymać się cały czas prawej ściany i na pewno gdzieś dojdziemy. Więc cały czas prawa ściana będzie, będzie razem z nami. Musi kamera nadążać za tym, jak się ruszam. Dzień dobry. Okej, no mamy prawa ściana cały czas. Pyk, dzień dobry. Pyk, kółeczko zrobiłem? Tak, kółeczko, ale to my idziemy cały czas w prawo, to my się nie... Nawet jak będziemy robić kółeczka, to my idziemy cały czas w prawo, żeby się nie zgubić.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Jest, mamy pierwszy słonik. Proszę bardzo, można, można.
Czy tylko... A, to jakiś błąd graficzny musiał być. Okej. Dobra, no to lecimy. Tu coś jest? Nie. No to idziemy cały czas przy prawej ścianie. To wrócimy pewnie do wyjścia głównego, tak mi się wydaje. Tak. Okej. To teraz idziemy w tą stronę i trzymamy się dalej prawej ściany.
I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Hello. Witaj, Ateno. To jest chyba wizerunek Ateny. Tak mi się wydaje. Wyglądało jak coś interaktywnego, ale to tylko moje złudzenia. Cały czas trzymamy się prawej ściany. Tam jest secret, widziałem już go. O! No to już ją wezmę, no. No tutaj też coś mamy. Czekaj, a mogę tak to zrzucić? Nie. No dobra, no mamy linkę, także dobrze jest.
This should help getting into those hard-to-reach places.
Yeah. Dobra, ale my mamy jeszcze dwa sekrety do zdobycia, także na spokojnie. Jeden już widziałem. On jest gdzieś tutaj. On jest tu. Tak jest. I jeszcze jeden gdzieś został. Wiem, że są tutaj trzy.
Eee, czekaj, może ja mam już trzy. Ja już mam trzy. Tak teraz pomyślałem o tym, że każdy z symboli widziałem, a przy każdym symbolu, z tego co kojarzę, był ten secret i symbole były, ogólnie jest ich pięć, ale przy trzech jest secret. Więc ja już mam trzy sekrety ogólnie. Chociaż nie, bo ja jeden zebrałem w domku tych. Dobra, to najwyżej ja sobie tu wrócę, bo wiem, że tu w takim razie jeden został. A my teraz pójdziemy... Nie wiem gdzie, bo nie wiem, co muszę zrobić teraz. Mam linę. Mam bronię.
No.
No.
No. No.
No. No. Tam widzieliśmy, że świeciły się jakieś części w tym ogrodzie, gdzie była linka, więc tam na pewno będzie trzeba i tak wrócić. So, mamy linę, to pójdziemy sobie... Co, może pójdziemy na tą salę gimnastyczną poskakać.